Seria Crash Bandicoot o przygłupawym jamraju, który zbiera diamenty, kryształy, rozbija skrzynki, ratuje świat i, jak się okazało, zbiera owoce łumpa, a nie jabłka, kończy w tym roku dwadzieścia siedem lat. Na początku swojego istnienia, jeśli chodzi o konsolowe platformery, to była absolutna topka. Mało odkrywczy, ale solidny gameplay, niesamowita ówcześnie grafika trzy D i jedno z pierwszych odważniejszych podejść, jeżeli chodzi o skakanie w trójwymiarze, zaowocowały sprzedażą na poziomie sześć przecinek osiem miliona kopii. Druga część, lepsza i większa, to cztery przecinek zero osiem miliona egzemplarzy, które trafiły pod strzechy graczy, a trzecia, Warped, ta najbardziej przystępna, dopracowana i rozpoznawalna na całym świecie, prawie dogoniła sprzedażą jedynkę. Świetny kart racer Crash Team Racing dodatkowo umocnił markę na rynku. Tego sprzedały się ponad dwa miliony egzemplarzy. To był ogromny sukces, szczególnie w latach dziewięćdziesiątych. Jeden z ojców założycieli, Jason Rubin, kupił nawet sobie za crashowe Ferrari. Skubany. Crash w latach dziewięćdziesiątych był nieoficjalną maskotką PlayStation i, jak się potem okazało, w rękach innych niż twórców serii, czyli pewnie świetnie znanemu większości z was studia Naughty Dog, radził sobie niestety co najwyżej średnio, żeby nie powiedzieć marnie. W dwa tysiące szesnastym roku jednak coś drgnęło. Niespodziewanie jeden z poziomów z Crashem pojawił się w czwartej części Uncharted. Drake z Eleną po prostu grali sobie w grę z Jamrajem jakby nigdy nic. Nie było to oczywiście emulowane doświadczenie. Twórcy odtworzyli cały ten jeden poziom od nowa, bazując na jego geometrii z oryginalnej wersji gry. Parę miesięcy później zapowiedziano Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, czyli zestaw zremakeowanych trzech pierwszych części przygód Jamraja i spółki. Fani byli zachwyceni. Ja byłem zachwycony. Między innymi tym, że za całym procederem stało Vicarious Visions, studio, które rozumiało świat Crasha jak mało które. Wcześniej wypuściło doskonałe odsłony na Game Boy Advance, czy przygotowało przyzwoitego Crash Nitro Kart na P S dwa. Nowa trylogia ukazała się w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku i z miejsca podbiła serca graczy, szczególnie tych, którzy wychowali się na przygodach Jamraja. Gra w swoim pierwszym tygodniu od premiery sprzedawała się lepiej w Wielkiej Brytanii niż Horizon Zero Dawn, a w dwa miesiące po premierze zeszło jej już trzy i pół miliona kopii. W tym miesiącu mija dokładnie pięć lat, odkąd ten doskonały remake ujrzał światło dzienne, a jego sprzedaż już dawno przekroczyła dziesięć milionów egzemplarzy. Zapraszam Was na krótki przegląd Jamraja. Sprawdzimy, jak rudowłosy świr ma się po tych paru latach, a także zajrzymy za kulisy produkcji gry. Jest coś takiego pociesznego w czerwcu, bo jakoś tak wyszło, że na naszym kanale zamęczę was w tym miesiącu dwoma filmami o Crashu. Jeden to ten z okazji pięciolecia remake'ów, a drugi z okazji premiery Crash Team Rumble, która to ma miejsce właśnie dwudziestego czerwca. Szefowi Dawidowi podajemy już bigos na uspokojenie dożylnie. Pamiętam, jak recenzowałem odnowioną trylogię i byłem nią absolutnie zachwycony, bo nie dość, że mądrze wprowadzała pewne współczesne gameplayowe rozwiązania, bez których ciężko byłoby teraz żyć, pozdrawiam opcję autosave'u, to jeszcze zachowała ten klasyczny crashowy vibe. Może nie w perfekcyjny sposób, ale czuć było tu ducha oryginału, a przede wszystkim miało się wrażenie, że grę robili zwyczajnie fani świata Crasha. Tylko właśnie, Czy to prawda? Kiedy Dan Tanguay, reżyser gry, wraz z ówczesną szefową Vicarious Visions, Jen O'Neill, pokazywał Jeffowi Keighley podczas E trzy dwa tysiące siedemnaście gameplay z nowej trylogii, używał przede wszystkim określenia remake triple A. Nowe wcielenie Crasha nie miało się charakteryzować tylko podciągnięciem jakości tekstur, modeli czy udźwiękowienia i wprowadzenia poprawek pozwalających na w miarę komfortowe granie. To miało być kompletne rzeźbienie od nowa, z zachowaniem ducha serii i z godnością szanującej dorobek pierwowzoru. Coś, co w dwa tysiące siedemnastym nie było jeszcze normą, oczywistym podejściem do remakeowania. Trzeba pamiętać, że platformery z Crashem wymagają od gracza precyzji. Są absolutnie fair, jeżeli chodzi o reguły zabawy. Jeżeli nie doskoczyłeś z platformy na platformę, to zwyczajnie twoja wina. Wybiłeś się z niej za wcześnie. Odwzorowywanie takich mechanizmów i niuansów wielu poziomów w remake'u byłoby strasznie trudne. Vicarious Visions udało się jednak uzyskać od ekipy Naughty Dog oryginalną geometrię poziomów, dokładnie tę samą, którą ci użyli do krótkiego cameo Crasha w Uncharted cztery. Co to oznacza? Ano, dzięki temu wiedzieli, jaka jest skala użytych obiektów i jakie są odstępy pomiędzy poszczególnymi elementami. Wręcz co do piksela. O, wyglądało to w ten sposób. Białe, niepokryte teksturami połacie terenu. I w zasadzie mieli tylko tyle, a i nawet nie do końca. Tekstury z pierwowzoru i tak im się na nic nie przydadzą, bo potrzebowaliby ich tak o trzydzieści razy większych. Do tego okazało się, że około pięć poziomów tej geometrii uchowanej nie miało, więc musiano ją odtworzyć zupełnie od zera. I tajemnicą dla nas, graczy, do tej pory jest to, które to te sklejone na nowo poziomy. Tak skubani to dobrze zrobili. Twórcom pozostało opracować w zasadzie całą resztę. Mechanizmy związane z poruszaniem się, hitboxy czy animacje. A za nimi to stał cały dział, bo animowanie współczesnego Crasha i całego świata przedstawionego to była masa pełnej wyzwań roboty. Model zremakeowanego Crasha oparto na tym z Crasha dwa i trzy. Pytacie dlaczego? Na to pytanie pośrednio odpowiedziałem w C D Action jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa, gdzie przedstawiłem historię pierwszej trylogii, ale już tłumaczę. Crash z drugiej części różni się dość znacznie od tego z pierwszej. Przede wszystkim zmieniono silnik gry, ale co najważniejsze, jeszcze bardziej dopracowano animację Jamraja. Ich pulę powiększono dwudziestokrotnie, plus poprawiono jego wygląd, co wiązało się ze zwiększeniem liczby poligonów. Stał się mniej przerysowany, głupawy, choć już w pierwszej części wyglądał lepiej niż Mario, to zresztą żadne osiągnięcie. Tak czy siak, mnóstwo czasu zajęła Vicarious Visions, tak samo jak twórcom pierwotnego Crasha, praca nad animacjami. Niska liczba poligonów lub jak ktoś woli wielokątów w latach dziewięćdziesiątych dawała ogromne pole do popisu w kwestii interpretacji niektórych ruchów. Tutaj do tego trzeba było podejść zgoła inaczej. Jak zresztą wypowiadał się szef działów animacji oraz gameplayu, Curtis Orr, spędziliśmy mnóstwo czasu na przygotowywaniu podstawowego zestawu ruchów. A te są przecież absurdalne. To najbardziej złożona postać, jaką animowałem. Porównując animację biegu z pierwowzoru do tej z remake'u pod kątem stylistycznym, łatwo zauważyć, że ogromnie się od siebie różnią. Próbowaliśmy jak najlepiej uchwycić tak proste rzeczy, jak na przykład właśnie to, jak Crash wygląda podczas biegu, albo jego standardowy wyraz twarzy, kiedy po prostu stoi. Zadręczaliśmy się takimi rzeczami. Postanowiono skupić się na tym, by wszystkim postaciom, nie tylko Crashowi, nadać trochę kolorytu i charakteru, oczywiście przy zachowaniu ich pierwotnych cech. I wyszło doskonale, co najlepiej widać w tych kilku przerywnikach filmowych, które wyglądają, jakby były żywcem wyjęte z animacji Pixara. Oprawa graficzna remake'ów to w dwa tysiące siedemnastym roku było dla mnie coś niesamowitego. Ma się wrażenie, że zaprzęgnięto pełną moc P S cztery do renderowania widoczków. I mimo tego, że całość śmiga w trzydziestu F P S-ach, umiejętne wykorzystanie techniki motion blur jeszcze bardziej podbiło wrażenie oglądania animacji. Co prawda robienie screenów to katorga, wszystkie są rozwiązane, ale no trudno, coś za coś. Ekipa remontowa na samym początku skupiła się głównie na tym, by jak najbardziej dopracować pierwszy poziom z pierwszego Crasha, czyli N. Sanity Beach. Kultowa plaża była ich poligonem doświadczalnym, wiecie, czymś w rodzaju poziomu jeden jeden dla Super Mario Bros. Albo, nie wiem, E jeden M jeden w Doomie. Znali go na pamięć, tu też testowali wszystkie mechanizmy, muzykę, animację, oświetlenie, no wszystko. Oczywiście na samiutkim początku prac większość rzeczy była zastąpiona jakimiś uzupełniaczami, placeholderami. Crash wygląda jak jakiś Agumon z Digimonów, ale to norma. Często dzieje się tak, że twórcy pracują na jakichś totalnych zamiennikach, by potem w jednej z końcowych faz całość poskładać do kupy i zrobić z tego coś grywalnego. Swoją drogą motyw muzyczny z N. Sanity Beach, o ten, stał się też głównym motywem muzycznym gry. I oczywiście przez przypadek. Kompozytor Josh Mancell dostał za zadanie stworzenia jakiegoś tropikalnego motywu muzycznego dla tych kilku sekund, gdy ocean wyrzuca Crasha na brzeg. Ostatecznie utwór bardzo się spodobał i wyszło jak wyszło. Najwięcej czasu na początku zajęło twórcom rozkminienie sterowania. W końcu gry z Crashem projektowane były na standardowego D-pada. I choć Crash dwa i trzy obsługiwały analogi, to jednak pierwsze skrzypce zawsze grał Krzyżak. Szefowa Vicariousów, wspomniana wcześniej Jen O'Neill, śmiała się w wywiadzie, że uznali sterowanie drążkami za perfekcyjne dopiero wtedy, gdy przestawali odruchowo sięgać po D-pada. Godne sterowanie analogowymi gałkami ważne jest zresztą dla speedrunnerów, a Crashe, szczególnie trójka, słynęły z żyłowania czasów potrzebnych na pokonanie poziomów. Maksymalna precyzja to klucz i wiedzieli o tym twórcy. Ba, dodali nawet dla każdej części w remake'u możliwość zaliczenia czasówek wraz z udostępnieniem oficjalnej tablicy wyników, co odbiło się potężnym głosem uznania w społeczności Crasha. Zresztą takich fajnych, mądrych i godnych zmian uwspółcześniających zabawy było mnóstwo. Licznik rozbitych skrzynek, a te musieliśmy rozbić wszystkie, by zdobyć specjalny klejnot, był teraz widoczny w każdej odsłonie Crasha. Poprawiono błąd w Crashu dwa związany z renderowaniem jednej ze skrzynek poza zasięgiem oczu gracza, czy wprowadzono wszędzie autosave i pozbyto się systemu haseł do poziomów w pierwszej odsłonie. A jak ktoś chce, może całą grę przejść jako Coco, czyli siostra Crasha, którą mogliśmy pierwotnie zagrać tylko w specjalnych levelach przygotowanych dla niej w Crashu trzy. Odpowiadając na wcześniej zadane pytanie, czy w ekipie remake'ujących twórców były crashowe świry takie jak ja?
Jeszcze jak?
Wychowali się na Crashu i dbali o to, by gra była jak najwierniej przeniesiona. Twórcy mocno też współpracowali z forumowiczami Reddita, którzy zwracali uwagę na takie rzeczy jak na przykład odpowiednie oświetlenie poziomów. W imieniu crashowych wariatów przepraszam. Do tego cały czas Vicarious Visions zastanawiało się, ci nasi fani to chcą, byśmy odtworzyli wszystko pięknie i ładnie jeden do jednego, czy może mamy zrobić po prostu lepszą wersję trylogii, ale po naszemu? Zawsze w takich momentach zadawali sobie kolejne pytanie. Co zrobiłoby Naughty Dog? Postawili niczym twórcy pierwowzoru na mądrą ewolucję. W zasadzie każda PlayStationowa odsłona Crasha, prócz ustalonego platformowo-zręcznościowego rdzenia, mocno różniła się od siebie, więc postanowiono podążyć tą samą drogą w kwestii projektowania odświeżonych modeli postaci czy poziomów. Chcieli dosłownie przejść tę samą drogę, co ojcowie Crasha lata temu, wymyślając wszystko od zera. Pracę nad grą zaczęto od pierwszej części, a dopiero gdy ukończono ją w całości, zabrano się za drugą i tak dalej. Co fajnie widać w mechanizmach platformowych. Crash w jedynce jedyne co potrafi robić to skakać i odpalać kręciołka, w dwójce i trójce dochodzą nowe ruchy, ale nie czujemy żadnych różnic w podstawowej obsłudze Crasha, czego już nie można powiedzieć o pierwowzorach. Różnice w sterowaniu przygłupem z części pierwszej, a tym z drugiej są przecież kolosalne. Z perspektywy czasu jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to nieco gorsze hitboxy w N. Sane Trilogy. W wielu przypadkach doświadczyłem sytuacji w stylu wiem, że w pierwowzorze bym gdzieś doskoczył lub kogoś zabił, a w nowej trylogii mi się to nie udawało. To jednak drobne rysy na szkle. Bo no właśnie, jak w te zremakeowane Crashe gra się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? No dalej doskonale i nie mówię tego z perspektywy fanboya, bo to po prostu naprawdę dopracowane pod kątem mechanizmów platformer. I choć w jedynkę uważam wciąż nie bardzo warto grać, bo jest zwyczajnie prościutka w założeniach, to dwójka i trójka to dalej niesamowicie satysfakcjonujące przygody. Szczęśliwie dla nas, graczy, design gier z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie zmienił się tak bardzo przez te pięć lat, jak już na przykład pomiędzy dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dwunastym rokiem i nie odczuwa się tu czegoś w stylu ech, ta gra się już trochę zestarzała. Z perspektywy czasu jeszcze bardziej doceniam miłość ekipy remakującej do Crasha i jego świata. Pokuszono się przecież o wypolerowanie i dodanie pierwotnie niedokończonego przez Naughty Dog poziomu Stormy Ascent do jedynki, poziomu, który pierwotnie można było ograć tylko modując emulowaną wersję gry, na przykład na kompie. Dodano też ekstra poziom do Warped o nazwie Future Tense, który na maksa skupia się na małpie zręczności doświadczonego gracza. Tak czy siak, to dalej tak samo grywalny i przystępny remake platformera, który mógłby, oczywiście z nieco podciągniętą grafiką, ukazać się i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A w ogóle to ostatnio sprawdzałem i czwarta część gry sprzedała się w niecałym milionie egzemplarzy, a Ratchet and Clank Rift Apart w jeden przecinek jeden miliona. I to jest dość dziwne, bo cały czas sądziłem, że Ratchet sprzedał się o wiele lepiej, biorąc pod uwagę hype, jaki swego czasu zrobił. A z takich ciekawostek, Vicarious Visions nie wiedziało o tym krótkim crashowym cameo w czwartym Uncharted. Ujrzeli je dopiero, gdy było gotowe, tworzono je tak trochę w tajemnicy. Samo Naughty Dog po zobaczeniu tego, jak wyglądają remake'i, było zachwycone. Morale w zespole remake'ującym urosło wtedy niemożebnie. To też pokazało ekipie, że Sony naprawdę zależy, by postawić markę Crash Bandicoota na nogi. Czy się ostatecznie udało?
Nie.
<laughs>
Uda się dopiero jak ja zrobię o tym materiał.
To, to prawda.
Wtedy, wtedy tak. Nieprzekonani zostaną przekonani. Mam nadzieję, że nie, ale <laughs> niech zdycha.
No. A i z ciekawostek numer dwa. Wiecie, że istnieje coś takiego jak Crash Bandicoot Back in Time i jest to w zasadzie edytor poziomów do klasycznego Crasha dwa? I Activision tego nie zajmuje, wow! Rzecz idealna dla tych, którzy zupełnie jak ja tworzyli crashowe poziomy w zeszycie. A i z ciekawostek numer trzy. Wiecie, że jakiś cudem Dawid jeszcze tu siedzi i obok nie marudzi? Dobrze, w każdym razie dzięki bardzo za uwagę. E, miłej kolejnej rocznicy Crasha i dajcie znać, czy dalej gracie sobie w przygody śmiesznego Jamraja. Bo ja tak. Pa!